Sorry ass DJ.
Dzień dobry, a co my tu mamy? Ostatnia rzecz, którą chcę dogrzać szklarnię. Koniec, powiedziałem. Koniec. Może się to udać. Nie musi. No, zobaczymy. Jak już widzicie, rura spiro. 5 metrów z ocieplaczem. I w środku rura 125. I teraz tak. Do tego mam wentylator kanałowy, czy jak mu tam się tam nazywa. I który zamontuję nad piecem. I myślę, o, ale skoczyło samo. Myślę, że powinien dać radę. Tylko jak sprawdzałem temperaturę, nad piecem musi być powyżej 35 stopni, żeby on się włączał. Mogłem nie brać z tym termostatem, ale to jest wygoda. Kurde. Jeszcze sobie będę musiał kabel dorobić. No. I to jest niby do 80 stopni. Także powinno dać radę. O, coś takiego. Nad piecem, blisko z tyłu wylotu, jak mam ten komin. Tam jest dosyć gorąco. Co tu się dzieje? A, czujnik ten. No. Ciekawe. Łopatki są też metalowe. Także powinno dobrze działać. Wiecie co? Czy to nie można sprzedać od razu z kablem? Doliczyć te 10 zł i mieć to z bani. Tu jest plus i minus, chyba nawet obojętnie, jak nieważne, bo wtyczka jest taka. Zresztą dwa kable wychodzą, a czujnik można w razie czego odłączyć. I podłączyć bezpośrednio, jakby mi powiedzmy koło 40 stopni pisze na tym czujniku. Jakby się nie załączało w ogóle. Wstępnie zrobiłem, ale czy to jest mocny wydmuch? Podgrzałem tam czujnik. Chociaż trochę na gębie czuć. Teraz trzeba będzie jutro w piecu rozpalić. A więc tak, rura w rurze, widzicie? O, coś takiego. Taka ocieplana jakby. O, tu, puściłem. Taki gadżet, kurde. I wentylator.
Tutaj będzie ciepło sobie pobierał. Tu powinno być gorąco. Okrutnie. Powinno się załączać co jakiś czas, ale to jutro sprawdzę. Zobaczymy. Kurczę. System ogrzewania. Dzień dobry, kolejny dniu i robię testy. Powiem tak, no super leci ciepełko. Na piecu jest 47, 27,8 tutaj na wylocie, ale to nie jest jakiś szał, żeby to mocno wiało, słuchajcie. Przecież to jest jakieś kurde nieporozumienie, też to na 5 metrach to powinno wywalać trochę to ciepło. A nie, no gaśnie niby. A może tak, może to... Chociaż tu się liście trochę ruszają. No to już sam nie wiem szczerze, zgłupiałem. No nic, zobaczymy potem, jak temperatura podrośnie. A co ciekawe, no chodzi, nie wyłącza się. To jest rura spiro w ociepleniu, przypominam. Idziemy teraz jeszcze. O, patrzcie, tu leci, tu leci. I tu nad piecem tak po prostu zainstalowałem. No chodzić chodzi, słychać. I wyciąga to ciepło z nad komina. Tylko jestem ciekaw właśnie, czy się nie będzie wyłączać. Ale kurde, no myślałem, że to będzie miało jakieś rąbnięcie. Trzeba by było wtedy ewentualnie jeszcze doinstalować. Ile jest na piecu? 50 dochodzi na piecu, widzicie? Tu. Doinstalować na wylocie dodatkowy wentylator, który to po prostu szybciej wyciągnie. Tak mi się wydaje. Ogólnie muszę jeszcze tutaj poprzychodzić i posłuchać, jak często się wyłącza czujnik, bo czujnik od 35 stopni, nie? Ale działa, działa. Także jest spoko. Nie wiedziałem, że... Myślałem, że przy takiej 50 stopni na piecu, a jak w zimę się będzie paliło i będzie po 55 przeważnie do 60 paru, no to tam będzie jeszcze cieplej. Kurczę. Ciekawe. No ciepło leci. Co widać tutaj po listkach, ale też wentylator u góry chodzi i też buja. Tylko że tam dalej buja, tutaj to raczej to. 28,9 na wylocie. No nic, przyjdę za jakiś czas i zobaczę, ile jeszcze podrosło. Od rozpalenia minęło jakieś, nie wiem, 16, 2 <laughs> godziny powiedzmy około. I powiem tak, proszę ja was. Na dworze 6 stopni rano było, teraz już jest 16 przy gruncie, według czujnika tego w domu, bo byłem teraz. A tu mamy 17,9 na 1,5 metra. Zobaczcie. Moment, temperatury na końcu podam, bo tam sobie robię co parę, co ileś tam minut screeny. Na wylocie mamy 31,3, dołożyłem jeszcze tego. 30, 3 pokazuje, powiedzmy. Czyli tak, wylatuje tutaj powiedzmy 30 stopni, tak? I teraz tak, testowałem już z wentylatorem, nie nagrywałem tego. I powiem wam, że tu jak dodaję wentylator, no to on no zapierdziela tamten, no podłączyłem, mam taki o, zobaczcie, który z nadgrzejnika wywiewa, nie? Szybko chodzi. To jak go tu podstawiłem i szybko wywalał, no to leciało tu chłodne. Czyli jaki z tego morał? Chyba lepiej jak takie ciepłe powoli wylatuje, ewentualnie wymienić wentylator, to do znawców się teraz pytam, czy wymienić wentylator na trochę mocniejszy, który będzie zasysał z nad pieca powietrze po prostu cieplejsze. Znaczy cieplejsze. Wymienić go u sprzedawcy, mam 14 dni na to. Wyjmuję go i kupuję mocniejszy taki kominkowy. On ma chyba do 100 metrów, czy jakoś tak wydajność, musiałbym zobaczyć. No i cały czas chodzi. Na piecu jest 57 stopni, czyli praktycznie no z półtora godziny czy dwie chodzi. No więcej rura się w środku już na pewno nie nagrzeje, czyli ponad 30 jest na wylocie. Tak więc no pali się, nie? Tak więc myślę, że no coś tam da. Tylko myślałem, że będzie dużo cieplej zasysać z nad pieca. Przecież ta rura ma tu co najmniej z 50 czy tam 70 stopni. Chociaż nie wiem, czy tak palcem bym dotknął. Albo tu po prostu opatentować jakoś to budować, wiecie, żeby te ciepło się kumulowało w tym miejscu. No to wszystko jest do rozkminy, ale myślę, że 30 stopni na wylocie, a jak zimą się pali cały czas, znaczy od rana do wieczora, w nocy nie będzie to chodzić, nie? Ale wystarczająco nagrzeje, jeśli jest 6,7 stopnia teraz na dworze. A tutaj już mamy 17 w tym miejscu, no bo oczywiście też ciepło zrzuca ten wentylator. No i grzejnik robotę też robi, rura PEX, która w koło grzeje. Także kurde, powiem wam, no nie jest źle. Samo to wystarczy zobaczyć, jak to wszystkie te liście jest połowa października ponad. I to, gdzie kurde, wyjęte kochol w życiu o tej porze roku już nie rósł. Tu następny, o, kochol rozwinął liścia, widać, że taki jasny to jeszcze jest dosyć świeży. Ale tak wieje, że aż liść, kurde, wywala. Bananowca. O. Tak więc jakieś rady wasze, to bym też prosił, czy co tu wydolić jeszcze, żeby zrobić z tego cieplej. No leci, słychać, no. Słychać, słychać. Grunt, że się nie wyłącza, bo się bałem, że będzie po prostu termostat wyłączył, że tam nie będzie mniej niż 35 stopni, ale jednak jest spoko. Dobra, dziękuję za uwagę. Myślę, że ktoś do końca został. Jak ktoś został do końca, to niech napisze na końcu wentylator. Dziękuję bardzo, widzowie, i trzymajcie się. Kurde. Ja źle trzymałem wcześniej. Dużo dalej prawie gasi. Także dobrze wieje. O. No na ręku tak nie czuć, ale na ogniu to widać, nie? Dlatego ten listek się tak rusza. <laughs>